Witam na Leśnym Kanale, z tej strony Michał i mam dla Was dość nietypowy filmik jak na mój kanał, ponieważ będzie to prezentacja aplikacji na telefony z systemem Android. Aplikacja nazywa się Survive, jest ona typowym symulatorem i naszym zadaniem w tym symulatorze będzie przeżyć oraz dotrzeć do bezpiecznego miejsca. Także odpalamy. Jak widać, jest stworzone na Unity. Proszę, abyśmy włączyli audio, ponieważ jest ważne w grze. Klikamy i zaczynamy samą grę. Jak widać, jest to dopiero wersja alfa, ale już w tej wersji jest dość grywalna. Jest kilka opcji. Zaczynamy samą grę. Chwila wczytywania. Jakieś dźwięki, jedziemy samochodem. I jesteśmy przed pierwszym wyborem. Nasz samochód utknął na błotnistej drodze i musimy wybrać, czy dodajemy gazu i próbujemy się wydostać, czy rozeznajemy się w sytuacji. Ja osobiście wybieram rozeznanie w sytuacji. Wysiadamy z samochodu. Po wybraniu tej opcji naszym oczom ukazuje się takie oto menu. W lewym górnym rogu mamy czas 3 godziny do zmierzchu, dzień pierwszy, 74 mile od miejsca bezpiecznego. W lewym dolnym rogu mamy statystyki naszej postaci, ciepłotę ciała, nawodnienie, energię oraz staminę. Zobaczmy, jak wygląda nasze schronienie, czyli shelter. Klikamy. No tutaj mamy opis, że nasz samochód utknął w błotnistej drodze, ale nadal utrzymuje ciepło i możemy tutaj odpocząć. Na razie nie wybieramy tej opcji, wysiadamy. Mamy tutaj jeszcze opcję jedzenie. Możemy zbierać różne rzeczy. Znaleźliśmy jakiś materiał. Mamy opcję jeszcze podróżowania, co jest bardzo ważną opcją w tej grze, ponieważ musimy się dostać do bezpiecznego miejsca. Mamy do wyboru dwie lokalizacje. Każda z nich ma takie same bonusy. Jest to zbieractwo oraz drobną zwierzynę. Każda z nich ma taką samą odległość oraz czas dotarcia do niej. Na razie nie wybieramy żadnej z tych opcji, ponieważ Zostało nam jedna godzina do zmierzchu. Zobaczmy jeszcze nasz ekwipunek. W ekwipunku mamy różne potrzebne rzeczy, tak jak wodę, napoje, ubranie, nóż, zapałki, drewno, latarkę, przynęty i wiele innych. W prawym górnym rogu mamy pokazane, ile maksymalnie możemy przenieść. Obecnie nie będziemy nic jeść, nie będziemy nic pić, ponieważ nasze statystyki są na wysokim poziomie. Wykorzystamy jeszcze tą jedną godzinę, aby coś nazbierać. Znaleźliśmy rozpałkę. Zapadła noc. Nie możemy w nocy za dużo robić, chyba że mamy latarkę lub pochodnie, ale na razie będziemy to oszczędzać. Prześpimy się do rana i wyruszymy w dalszą lokalizację. Tam pokażę Wam nowe opcje. Jeszcze kolejne 3 godziny i jest dzień, wsiadamy i wybieramy kolejną lokalizację. Wybierzemy tą pierwszą, bo nie ma różnicy. 5 godzin minęło, przemierzyliśmy 7 mil i jesteśmy w lesie. Naszym oczom ukazują się nowe opcje. W schronieniu możemy sobie wybudować. Są różne schronienia, jest takie podstawowe, które zajmuje nam tylko jedną godzinę, ale jest słabsze od tego drugiego. To drugie mamy, no, musimy poświęcić troszeczkę dłużej czasu, ale jest bardziej solidne. Mamy także ekran do ogniska, aby odbijał ciepło, oraz mamy tutaj coś takiego do zbioru deszczówki. O, przypadkiem kliknąłem, wybudowaliśmy się. No, przyda się, gdy będzie padał deszcz, żeby pozyskać pitną wodę. Mamy opcję rozpalenia ogniska. Zrobiliśmy podpałkę. Mamy tutaj dwie opcje do wyboru. Zapałki oraz zapalniczkę. Oczywiście możemy mieć tego więcej, na przykład krzesiwo, łuk ogniowe, czy wiele, wiele innych. Obecnie mamy tylko to. Wykorzystamy zapałki.
Ognisko się rozpaliło, ale niestety nie posiadamy żadnego drewna, żeby dorzucić, także no słabo. Tutaj możemy pozyskiwać drewno. Daliśmy korę i drzewo. Tutaj możemy pozyskiwać wodę, ale obecnie wszystkie nasze butelki są pełne, więc nie możemy napełnić. Poza tym nie znajdujemy się przy żadnym jeziorze czy rzece. W opcji jedzenie możemy wybudować na przykład pułapkę. Zrobimy to teraz. I tutaj prawdopodobnie będzie jakaś zwierzyna się łapała co jakiś czas. Mamy jeszcze nową opcję crafting, gdzie tworzymy różne przedmioty. Ekwipunek, nic się nie zmieniło. Oraz nawigacja, mamy dwie nowe lokalizacje z nowymi bonusami. I w sumie to by było tyle na prezentację tej aplikacji. Jeśli chcielibyście jakieś gameplaye z tej gry, może jakieś porady albo jakieś dodatkowe informacje, to zapraszam w sekcję komentarzy, aby to napisać. Jeśli filmik się Wam spodobał, no to łapeczka w górę, subskrybujcie, komentujcie. Jeśli ktoś jest zainteresowany tą aplikacją, bez problemu może znaleźć ją w sklepiku Androida do ściągnięcia. Jest to darmowa aplikacja, a w opisie wrzucę bezpośredni link do tej aplikacji. Dziękuję za uwagę, no i cześć.